Moje miasto ma sto lat, ma sto lat, ma sto lat.
W przedszkolu numer czterdzieści osiem w Zabrzu hucznie obchodzono stuletnie urodziny miasta.
Cieszę się ogromnie, że widzimy kolejne odsłony świętowania. Przepiękne hasło, które towarzyszy obchodom w tym przedszkolu. Nie martw się o jutro, pomyśl, co możesz zrobić dobrego dziś. No, myślę, że jeśli tak zabrzanie podchodzą od najmłodszych lat do życia w tym mieście, to można spokojnie patrzeć w przyszłość.
Świętujemy go wspólnie z dziećmi, z rodzicami, a przede wszystkim z naszymi gośćmi, z naszą panią prezydent. Obchody już naszego stulecia miasta Zabrze w postaci różnych uroczystości, konkursów, imprez, które są organizowane na terenie naszego przedszkola i w okolicy naszego miasta, no, były tutaj takim podsumowaniem tego wszystkiego, co robimy.
To brawo, brawo.
Piękne występy przedszkolaków były także okazją do tego, by uroczyście otworzyć nowo powstały plac zabaw.
Jestem bardzo dumna z tego przedszkola. Wszyscy jesteśmy, bo wiele dobrych rzeczy tutaj w tym przedszkolu się dzieje. Nasze zabrzańskie przedszkola potrafią w taki wspaniały sposób rozwijać dzieci, powodować, że one wzrastają.
Bo wzrasta w przedszkolu również świadomość ekologiczna, czego dowodem są powstałe ogródki i tak zwana strefa relaksu. A poza tym na stuletnie urodziny zasadzono symboliczny dąb przywieziony z Nowego Jorku.
Ale zaczęło się wszystko w siedemnastym roku. Mój wnuk grał mecze w Stanach Zjednoczonych w Nowym Jorku i ja po, zwracając z meczu z, zatrzymałem się w okolicach tych wież, byłych wież World Trade Center. Zobaczyłem, tam jest na sześćdziesięciu arach posadzone te dęby i leżały sobie piękne, piękne żołędzie i zebrałem kilka tych żołędzi. Później się okazało, że tych żołędzi zebrałem sześćdziesiąt dziewięć. Przywiozłem to do Polski i w piwnicy <clears throat> w zimie posadziłem to, podlewałem każdy żołędź w osobnej doniczce i wyszły mi wszystkie.
Ponadto przedszkole zakończyło unijny projekt Przedszkole naszą szansą.
Jest to projekt, w którym są realizowane zajęcia dodatkowe dla dzieci z orzeczeniami o potrzebie kształcenia specjalnego. Wyremontowano dwa pomieszczenia, zakupiono pomocy dydaktyczne, tablicę multimedialną. Także bardzo się z tego cieszymy, że nauczyciele mogli też zdobyć dodatkowe kwalifikacje zawodowe.
A zatem poszły kolejne projekty jak Optymistyczne Przedszkole, do którego placówka dołączyła w tamtym roku.
W projekcie Optymistyczne Przedszkole chodzi o to, żeby myśleć pozytywnie i rozwiązywać wszystkie sprawy pozytywnie. Dzisiaj tutaj w przedszkolu integracyjnym mamy taką ścieżkę od żołędzia do dębu, można by też powiedzieć od problemu do rozwiązania. To wielkie wydarzenie na stulecie miasta Zabrze.
A bycie miastem optymistycznym, a taką właśnie ma flagę również Zabrze w Polsce, to na stulecie to wielki zaszczyt.